Nazywam się Jarosław Biały. W firmie Bosch Rexroth odpowiedzialny jestem za szkolenia z zakresu napędów hydraulicznych. Skąd w ogóle ten pomysł takich szkoleń? Otóż firma Bosch Rexroth u zarania swoich dziejów w dużej mierze właściwie od pięćdziesiątego drugiego roku ubiegłego wieku zajęła się napędami hydraulicznymi. Przy okazji ostatnie dwadzieścia lat okazało się, że szkolnictwo zawodowe w Polsce nie kształci specjalistów od hydrauliki. Trzeba było ich od podstaw uczyć. No, tak się złożyło. No i taka potrzeba zrodziła, że ja przychodząc do tej firmy w dwutysięcznym roku zająłem się napędami, w zakresie, właściwie szkoleniami z zakresu napędów. I tak to do dziś dnia trwa. Informacje na temat szkoleń prowadzonych przez firmę Bosch Rexroth znajdziecie na stronie internetowej w takiej zakładce Akademia i szkolenia techniczne. Zapraszam do studiowania i do zapisywania się.